Dzisiaj filmik z moim pieskiem. Łóżko. To jest figunia. To jest sucka. Była do adaptowania. Maroczek. A po ludzku ma z osiem albo osiemnaście lat, nie wiem. Jest strasznie słodziutka. Jak na pieska jest duża. Chodźcie, pokażę wam e, klatkę. Chodź, Figa. No. I w tej klatce nawet ja się zmieszczę. Czekajcie. Widzicie? Ja normalnie tutaj weszłam. A tu Figa siedzi zdziwiona. Co tu się dzieje? Co tu się odwala? No i jej ulubiona zabawka, której nigdy w życiu nie potrafiłabym oddać. Za nic w życiu. I ciągle męczy ludzi, żeby się z nią pobawić. Tak. No. I mieszkam tutaj sobie na czwartym pięterku. Nara.